Wracając do tego, jaka organizacja musi być, żeby to w ogóle było możliwe, to jeśli mamy faktycznie być odpowiedzialni za produkt w jakikolwiek sposób, to musi istnieć też struktura, która tę odpowiedzialność pozwoli mieć, bo musi istnieć struktura, która pozwoli nam wiedzieć, co się dzieje z produktem w sposób skonkretyzowany i musi istnieć struktura, która pozwoli nam na ten produkt wpływać. I to jest, wydaje mi się, jedno z większych wyzwań, jakie zwłaszcza duże firmy mają, przechodząc na coś, co jest bardziej zbliżone w stronę kultury inżynierskiej. Przynajmniej to, co ja widziałem w życiu w wielu firmach, łącznie z firmą na A, to właśnie było jedno z podstawowych problemów.
W ogóle um, ja chciałbym powiedzieć, że przynajmniej moim zdaniem pewien feedback loop, nawet na różnych poziomach, o którym wspomina, tutaj chłopaki wspominacie, a pewien rodzaj ustrukturyzowania tej autonomii na różnych poziomach się ze sobą nie kłócą. W sensie, może, może dając przykładem, to, że na przykład jestem inżynierem i nie wiem, pracuję nad jakąś usługą i dostaję powiedzmy jakiś problem do rozwiązania, jakby nie oznacza, że nie mogę zakwestionować tego, co mi dano do rozwiązania. Być może mogę, być może ma sens kwestionować problem, który mi dano, bo na przykład nie ma sensu go rozwiązywać. Albo gorzej, powód, dla którego ja miałbym rozwiązywać ten problem, czyli jeszcze wyżej, też nie ma sensu, tak? I jakby uważam, że taki feedback loop jest bardzo, bardzo wartościowy. Natomiast kiedy ja myślę o autonomii, generalnie teraz jak rozmawialiśmy o tym, wpadło mi w głowę takie hasło wolność do rozwiązywania problemu. Czyli dostając problem w ręce, nikt nie będzie mi dyktował, jak mam to robić, ponieważ ten ktoś wyżej nade mną ufa mi, że rozwiążę go to the best of my abilities, tak? I nie wiem, myślę, myśl, myślę, że to tak naprawdę, kiedy rozmawiamy o tej hierarchii, o tym jakby tych spływie tych problemów w dół do coraz mniejszych, w żaden sposób nie kłóci się z faktem, że każdy z nas może w ramach takiej nawet większej organizacji kwestionować, co się dzieje, tak? Nie wiem, tak mi się przynajmniej wydaje.
Tylko powinien mieć narzędzia do tego, nie? W sensie takim, że musi mieć, żeby móc być w stanie podjąć decyzję i powiedzieć coś wyżej, ale to się nie trzyma kupy, to musi też rozumieć kontekst, a żeby rozumieć kontekst, musi go skądś wyciągnąć.
A no właśnie, a to też jest ciekawe.
No ale to wiecie, co to jest fajny, fajny komentarz, nie? Jeżeli zespołowi brakuje kontekstu, no to w tym momencie ciężko, ciężko będzie mu podjąć, nie, decyzję.
A no, wiecie, na przykład będąc takim inżynierem, wydaje mi się, że dużo łatwiej jest wpłynąć na, roz-, wiecie, na zmianę kierunku, powiedzmy, szczebelek wyżej od ciebie, ponieważ jest ci to dużo bliższy kontekst niż to, co się dzieje znacząco wyżej. W sensie, nie wiem, mi się przynajmniej nigdy nie zdarzyło, zobaczyć, żeby ktoś na przykład, wiecie, pracujący nad, nie wiem, jakąś usługą czy cokolwiek, zmieniał znacząco kierunek, w którym idzie firma jako całość, załóżmy, w takim ekstremalnym przypadku, zakładawszy, że firma jest dość duża już. I powód dla mnie był zawsze taki, że po prostu tego kontekstu ta osoba nie miała, w sensie nie, nie, nie była w stanie, mając swoje informacje i robiąc to, co robi, wpłynąć na tak szeroki problem, bo brakowało jej informacji, które pozwoliłyby jej na podjęcie jakiejś sensownej decyzji, tudzież zakwestionowania tego, co zostało podjęte.
Mhm. Słuchajcie, a to w tym momencie, bo my możemy pewnie tę autonomię tłuc przez następne dwie godziny, ale e,
Dobra, chodźmy.
myślę, że to, co jest ciekawe i to chciałbym poruszyć, bo jeżeli mamy tą autonomię w jakiś sposób ją osiągnęliśmy, nie? I, i w ramach tam jakiegoś frameworku, czy może frameworku, jakichś tam zasad panujących w firmie osiągnęliśmy tą autonomię, robimy to the best of our abilities. Wydaje mi się, że to jest właśnie to coś, co, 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 co jest clue. To jedna rzecz, którą ja widziałem na przykład teraz przechodząc do mojej obecnej firmy, to jest kompletne, totalne odwrócenie roli menadżera. Na, na, na taką, która jak gdyby jest daleko od tego, co, co my do tej pory rozumiemy jako menadżera w takim klasycznym późne lata osiemdziesiąte, wczesne dziewięćdziesiąte ujęciu, nie? Nie jako osoby dystrybuującej zadania, ale bardziej stwarzających przestrzeń, żeby, żeby, żeby ludzie mogli rzeczywiście mieć tą autonomię i, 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 i upewniających się, że, że wszyscy rozumieją. To dla mnie, nie? W tym momencie rola menadżera, przynajmniej u mnie, sprowadza się do tego, żeby się upewnić, że cały zespół rozumie, co firma chce zrobić w tym kwartale, nie? On nie skupia się co, na tym, co my robimy, ale skupia się na tym, że my wiemy, co firma jako całość ma osiągnąć, nie? I czy my w tym momencie te kroki, które podjęliśmy, zadania, które sobie wpisaliśmy na tablicę, pasują do tego, nie? Czy, nie wiem, jak to jest u was.
I wtedy tacy liderzy mają również rolę taką, można powiedzieć, służalczą, że ich celem jest zrobić jak najlepiej dla tego zespołu, żeby on mógł osiągnąć jak najwięcej. Że, że oni, oni się zapytają ciebie, w czym mogę ci pomóc, a nie jak tam idzie ci praca, albo zrób to w taki sposób. Tylko powiedzą ci, jak możemy pomóc, żeby twoja praca była jeszcze lepsza, czy masz problem, jak pom- mogę ci pomóc go rozwiązać.
Mhm.